Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Zmniejszona oszczędność paliwa, nierówna praca silnika i świecąca się lampka kontrolna silnika mogą wskazywać na wiele problemów. Jeśli jednak skaner O P T I zapisuje kod P zero jeden trzy dwa, oznacza to problem z jednym z czujników tlenu. W tym artykule omówimy znaczenie kodu P zero jeden trzy dwa, a także jego objawy i przyczyny. Co oznacza kod P zero jeden trzy dwa? Diagnostyczny kod usterki, D T C, P zero jeden trzy dwa oznacza wysokie napięcie obwodu sondy lambda, bank jeden, czujnik jeden. Dotyczy on czujnika tlenu pojazdu, w szczególności czujnika numer jeden w banku jeden. Kod ten jest wyzwalany, gdy moduł P C M lub moduł sterujący układu napędowego wykryje, że odczyt podgrzewanej sondy lambda jest zbyt wysoki. Może to oznaczać, że sonda lambda reaguje zbyt wolno na mieszankę paliwowo-powietrzną w silniku. Kod P zero jeden trzy dwa jest wyzwalany, gdy P C M wykryje, że odczyt podgrzewanej sondy lambda jest zbyt wysoki. Dzieje się tak, gdy napięcie sondy lambda pozostaje powyżej określonego progu przez określony czas. Kod jest również wyzwalany, jeśli stosunek powietrza do paliwa pozostaje w stanie wysokiego odchylenia przez zbyt długi czas. Należy pamiętać, że to, co jest uważane za zbyt długie, różni się w zależności od marki i modelu pojazdu. Do czego służą czujniki tlenu? Głównym celem czujników tlenu jest sprawdzanie ilości niespalonego tlenu w strumieniu spalin pojazdu opuszczającego silnik. Znajdują się one w układzie wydechowym pojazdu. Zarówno przed, jak i za czujnikami tlenu znajduje się wewnętrzna grzałka, podobna do świecy żarowej w silniku wysokoprężnym, ale o nieco większym oporze, ponieważ czujniki O dwa muszą mieć temperaturę powyżej sześćset F, aby działać. Aby uzyskać szczegółowe omówienie czujników O dwa i sposobu, w jaki P C M wykrywa problemy z nimi za pomocą kontroli racjonalności, możesz przeczytać nasze wyjaśnienie techniczne tutaj. Jakie są możliwe przyczyny kodu P zero jeden trzy dwa? Kod O P T I P zero jeden trzy dwa może być wywołany przez wiele przyczyn, które mogą się różnić w zależności od marki i modelu pojazdu. Oto najczęstsze wyzwalacze dla P zero jeden trzy dwa. Bogate warunki pracy, problemy z obwodem, takie jak uszkodzone okablowanie i luźne połączenia, uszkodzona sonda lambda, wadliwy moduł P C M, nieaktualne oprogramowanie P C M. Jeśli silnik nie pracuje tak dobrze jak wcześniej i występują nierówne obroty biegu jałowego, może to oznaczać problemy z czujnikami tlenu w samochodzie. Jakie są typowe objawy kodu P zero jeden trzy dwa? Objawy związane z kodem P zero jeden trzy dwa mogą się różnić w zależności od marki i modelu pojazdu. Oprócz nieprzyjemnego zapachu lub czarnego dymu wydobywającego się z układu wydechowego, oto inne typowe objawy związane z kodem P zero jeden trzy dwa. Dwukropek silnik pracuje nierówno. Jest to najbardziej widoczny objaw związany z kodem P zero jeden trzy dwa. Jeśli silnik nie pracuje tak dobrze, jak kiedyś, a także występuje nierówna praca na biegu jałowym, może to oznaczać, że coś jest nie tak z czujnikami tlenu. Zmniejszona wydajność paliwowa, ponieważ czujniki tlenu odgrywają istotną rolę we wtrysku paliwa, wszelkie problemy mogą zwiększyć zużycie paliwa. Jeśli zauważysz, że twój pojazd zużywa więcej paliwa niż zwykle, dobrym pomysłem jest sprawdzenie pojazdu. Lampka kontrolna silnika zapalona. Kontrolka silnika jest wyraźnym sygnałem, że coś jest nie tak z silnikiem. Gdy się zaświeci, najlepiej natychmiast zlecić sprawdzenie pojazdu. Jak zdiagnozować kod P zero jeden trzy dwa? Wiele problemów może wywołać kod P zero jeden trzy dwa, od uszkodzonej sondy lambda po wadliwy czujnik masowego przepływu powietrza. Jeśli nie jesteś specjalistą w dziedzinie motoryzacji, możesz mieć trudności z ustaleniem przyczyny. Pozwól zaufanemu mechanikowi zdiagnozować problem, jeśli nie masz pewności co do swojej wiedzy na temat motoryzacji. Jeśli jednak wolisz spróbować swoich sił w diagnozowaniu kodu P zero jeden trzy dwa, obejrzyj poniższy film, aby zapoznać się z procesem rozwiązywania problemów. Jak naprawić kod P zero jeden trzy dwa? Podobnie jak w przypadku większości kodów opcji, nie ma jednego sposobu na rozwiązanie kodu P zero jeden trzy dwa. Właściwe rozwiązanie różni się w zależności od tego, co wywołało kod oraz marki i modelu pojazdu. Oznacza to, że rozwiązanie kodu P zero jeden trzy dwa w Hondzie Civic może nie działać tak dobrze w Dodge Durango. Jeśli jesteś pewien swoich umiejętności motoryzacyjnych, zidentyfikuj przyczynę kodu P zero jeden trzy dwa, korzystając z powyższego filmu. Po dokładnym zdiagnozowaniu problemu możesz dowiedzieć się, jak go naprawić, sprawdzając kroki podjęte przez innych użytkowników tego samego pojazdu w celu usunięcia kodu P zero jeden trzy dwa. Możesz również skorzystać z internetowych zasobów i przewodników dotyczących naprawy samochodów i nie zapomnij zapoznać się z instrukcją obsługi przed wdrożeniem jakichkolwiek rozwiązań. Rozważ także wykupienie subskrypcji Alldata dla jednego pojazdu, aby przygotować się na wszelkie przyszłe problemy.
jakie mogą wystąpić w Twoim pojeździe. Zapewnia ona entuzjastom majsterkowania szczegółowe i aktualne informacje na temat napraw fabrycznych.